Trzy mity dietetyczne, w które nadal wierzysz. Po pierwsze, im mniej jem, tym lepiej. W odchudzaniu nie chodzi nam o to, żeby jeść jak najmniej. To podejście jest krótkowzroczne, bo będzie nam zwiększało ryzyko zaburzeń odżywiania, zwiększało głód, no a więc będzie nam też sprzyjało epizodom kompulsywnego objadania się. Dlatego pamiętaj, podczas odchudzania się warto jeść najwyższą możliwą liczbę kalorii, która jednocześnie umożliwi Ci spokojny spadek masy ciała. Po drugie, woda z cytryną pomaga schudnąć. Jeśli lubisz pić wodę z cytryną, no to ja nie mam nic przeciwko. Na zdrowie. Ale opierając się na dowodach naukowych, no to nie licz, że od takiego płynu magicznie schudniesz. Po trzecie, tyjemy od pieczywa. Wręcz przeciwnie. Badania pokazują, że włączenie chleba do niskokalorycznych posiłków może znacznie zwiększyć uczucie sytości, co oczywiście może pomóc nam w kontrolowaniu apetytu. Dlatego bez obaw możesz jeść kanapki na kolację, no i obserwuj mnie po więcej wartościowych treści.